Wiele razy już była nagrywana, ale jest tak piękna, że nie da się przejść koło tego, żeby nie nagrać, no. Normalnie aż się uśmiecha. Aż człowiek się do niej uśmiecha, a ona się uśmiecha do człowieka, bo takie sprawiam wrażenie, że jest uśmiechnięta. <laughs> To jest uśmiechnięta WSK, tak bym ją nazwał. Ona się błyszczy, ona się uśmiecha. No naprawdę, cacuszko, perełka. No nie ma ładniejszego motocykla na świecie chyba. Na razie jeszcze nie wymyślili, ale pracują nad tym, żeby coś ładniejszego zrobić. Ale niestety, no nie ma już tych inżynierów, co ją wymyślili. Polska była przecież największym producentem motocykli w latach 60. Na świecie. Kurczę, Japonia, Stany Zjednoczone. Takie duże kraje. A my byliśmy. No właśnie. To ja, dobrze, że ja się wcześniej urodziłem, to zdążyłem jeszcze pojeździć WSK-ami trochę.
Nowymi.
Nowymi, tak, normalnie nowiutką za 8 tysięcy w sklepie mi tatuś kupił najtańszą. Ale znam taki przypadek we wsi, już starszy ode mnie, jak mu kupił ojciec, to w stodole nocował z tą WSK-ą. Pierwsze noce spał razem z WSK-ą w stodole. Mówi, spał na WSC, no na WSC nie spał, on przy WSC. Tak trochę siedział na nich, trochę spał. No a było to wcześniej, mówię, to było w latach 60. Wcześniej, bo ja to miałem w 75 dopiero nową.